Siemanko, witam. Y, Plugin dźwiękowy do gry Euro Truck Simulator dwa, który działa na multiplayer. Działa też na singlu, działa też na konwojach. Jedynym minusem jest to, że słyszymy ten dźwięk tylko my. Zanim wrzucimy plugin, warto wejść sobie w opcję dźwięki i wyłączyć wszystkie dźwięki ciężarówki, czyli silnika, wydechu i turbiny, bo ten dźwięk jest tak jakby z innego źródła. A tak brzmi taki pierwszy losowy dźwięk, który sprawdzam. Jest ich oczywiście dużo więcej, tak więc już pokazuję, jak ten dźwięk aktywować. Najpierw musimy pobrać sam plugin, dźwiękiem będziemy się martwić później. Wchodzimy sobie na GitHuba, link jest w opisie. Klikamy sobie tutaj code, download zip. Pobiera nam się plik zip. Chwileczkę, bo skanuję. Tak wygląda ten plik po pobraniu. Musimy go wypakować, wyodrębnić, zależy czym tam wypakowujecie pliki. Ja sobie tam prawym wyodrębnij wszystkie. Klikamy wyodrębnij. Mamy wypakowane. Interesuje nas tylko i wyłącznie folder dist. I tutaj musimy wybrać, czy mamy E T S a czy A T S a. Jeśli macie E T S a, wchodzicie w folder, kopiujecie sobie master bank, wracamy i wklejamy do F S F mod plugin. Tak wygląda
I can't take
całe ułożenie na tą chwilę. Jeszcze musimy pobrać dźwięki. Ja już sobie to pobrałem, ale oczywiście link będzie też w opisie. Mamy T S F mod plugin sound.
cry when I call out.
Musimy to też wypakować.
Blame it
Albo po prostu można otworzyć archiwum,
wondering if they'll ever
skopiować wszystko i powrócić do folderu tego, przy którym byliśmy wcześniej.
holding out, but I'm
Czyli teraz wrzucamy do T S F mod plugin wszystkie pliki. Czy zamieniać? Nie zamieniamy. Dobra, jak mamy wszystkie pliki, to interesuje nas Selected Bank. Tutaj wklejamy dźwięk, z którego chcemy korzystać. Ja przykładowo chciałbym Scanię V osiem.
Czyli sobie muszę skopiować po prostu samą nazwę bez tego, co jest po kropce. Czyli tutaj kopiuję Selected Bank, tutaj sobie wklejam i muszę zapisać. Jeszcze co, co tu można zmienić, to jest sound, sound level. Tutaj można sobie dać głośniej lub ciszej plugin. Niestety nie ma opcji regulacji głośności w grze. Tak więc tutaj można się tym pobawić. Tutaj to ostatnia opcja to jest wyciszenie po zamknięciu szyb. Jak już mamy wszystko poustawiane, to wiadomo, wracamy. Mamy, mamy ten dolny plik, ten nas interesuje i ten T S F mod już przygotowany z dźwiękami, czyli kopiujemy to sobie. Wchodzimy sobie na Steama, biblioteka, Euro Truck, zarządzaj, przeglądaj pliki lokalne. Coś nam się otworzyło na drugim monitorze. I wchodzimy sobie bin. Tutaj zależy, jaką macie wersję systemu, ale dziewięćdziesiąt procent osób ma pewnie razy sześćdziesiąt cztery, to wchodzimy tutaj. Plugins i tutaj trzeba to po prostu wkleić. Ja już mam, dlatego muszę zamienić pliki w miejscu docelowym. I jak widać, działa. Uchylimy szybę sobie. No i to by było na tyle.